Granica stacji, numeracja torów. Zapraszam. Nasz pociąg znajduje się na szlaku, więc porusza się torami szlakowymi. W naszym wypadku jedziemy torem szlakowym numer jeden. Obok mamy z lewej strony tor szlakowy numer dwa.
Na semaforze mamy sygnał S trzy, zielone migające światło, jazda z największą dozwoloną prędkością. W przodzie są dwa odstępy blokowe wolne, albo przy następnym semaforze z prędkością nie większą niż sto kilometrów na godzinę.
Zbliżamy się do granicy stacji. W tym przypadku granicą stacji są semafory wjazdowe w stację. Tu mamy tą poziomą, przerywaną linią narysowaną granicę stacji. Mijając semafory, mamy już tory stacyjne. Tor stacyjny pierwszy i tor stacyjny drugi.
Na semaforze sygnał S pięć,
Mówiąc fachowo, tory główne zasadnicze.
następny semafor wskazuje i nadaje sygnał stój.
Wskaźnik W cztery, wskaźnik zatrzymania, oznacza miejsce zatrzymania się czoła pociągu.
Na tej fotografii mamy przedstawione tory główne zasadnicze, to jest tor pierwszy i drugi, tory główne dodatkowe, tu jest czwarty, trzeci i piąty. One posiadają tutaj semafory wyjazdowe, jak widzimy. I jest jeszcze tor siódmy. Jest to tor boczny, wyciągowy do wyjazdu składów podczas manewrów, zestawcze do rozrządzania, zestawienia składów oraz może być jeszcze tor ładunkowy. Proszę tutaj zwrócić uwagę, że odnośnie torów szlakowych, które określa się liczebnikami głównymi, tor jeden, tor dwa, a odnośniki torów stacyjnych liczebnikami porządkowymi, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Na szlaku dwutorowym, tak jak tu w naszym przypadku, tor prawy, patrząc od początku linii ku jej końcowi, jest torem numer jeden, a tor lewy torem numer dwa. Torem pierwszym na stacji jest to tor główny zasadniczy, będący przedłużeniem toru numer jeden. Tutaj widzimy na wyjeździe, my mamy granicę stacji przy semaforach wjazdowych w stację. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.
Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj.